Już nagrywa się? Cześć, siemanko, witam ponownie na naszym kanale. Ja nazywam się Rafał i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie troszeczkę o woskach do lakieru samochodowego. Nie będzie to tutaj zbyt dużo wiedzy teoretycznej, takiej eksperckiej, raczej porozmawiamy sobie w skrócie, co użyć, kiedy użyć i dlaczego. Podzielimy sobie te woski na kilka grup, kilka przykładów Wam przedstawimy, a na samym końcu nawoskujemy sobie samochód, który stoi za mną. Zapraszamy do oglądania. Zanim przejdziemy do takiej bardziej szczegółowej rozmowy na temat wosków, musimy sobie je podzielić na dwie główne grupy. Pierwszą grupą wosków są woski w formie płynu, czy to aplikowane przez atomizer, czy w formie takiego bardziej gęstego mleczka, które aplikujemy albo ręcznie, albo maszynowo. No i drugie woski, którym dzisiaj poświęcimy najwięcej czasu, czyli woski w formie twardej. One z reguły są w takich puszeczkach, czy to metalowych, szklanych, plastikowych, to już w zasadzie nie ma znaczenia, natomiast to są takie dwie główne grupy. Później już przechodzimy do podziału wosków na ich zastosowanie i to, z czego są wykonane. Pierwszą grupą wosków, które tak bardzo znamy i lubimy, są woski syntetyczne, czyli znane i lubiane przez wielu, przez niektórych nielubiane, czyli Fusso Coat, ten 12-miesięczny w cudzysłowie wosk syntetyczny Softa, no i ten klasyk, który na rynku jest już od wielu, wielu lat, czyli Collinite. Drugą grupą są woski hybrydowe. Czym są woski hybrydowe? Woski hybrydowe generalnie to połączenie na przykład naturalnych składników takich jak karnauba czy wosk pszczeli. To wszystko zależy od konkretnego produktu, w połączeniu z jakimiś innymi syntetycznymi wspomagaczami. To jest jakiś wybór pośredni pomiędzy woskiem syntetycznym a naturalnym, o których za chwilkę będziemy rozmawiać. No i trzecią grupą, o której już wspomniałem, są woski naturalne. Z reguły są to woski oparte o karnaubę brazylijską. Później już ze względu na konkretny produkt są dobierane inne, że tak powiem, podprodukty, inne składniki. I to jest grupa, która jest często bardzo droga, tak jak na przykład tenzymol. Z racji tego, że te składniki użyte do produkcji tego wosku są po prostu mało jest ich na rynku, są ciężko dostępne i po prostu są drogie. Jeżeli chodzi o te woski w formie płynnej, no to na chwilkę chciałbym się zatrzymać, ponieważ mamy tutaj tak naprawdę jeszcze inne podgrupy, o których nie będziemy zbytnio szczegółowo mówić, natomiast warto to zaznaczyć. Mamy mleczko gęste, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Mamy również produkt aplikowany z atomizera, najczęściej na mikrofibrę i po prostu aplikowanego na lakier, ale jeszcze jest trzecia grupa, czyli tak zwane hydrowoski. To jest produkt, który raczej wspomaga osuszanie, wspomaga wosk, który został nałożony już wcześniej, bądź powłokę, wszystko zależy od konkretnego produktu i to jest raczej najmniej trwały produkt z całego dzisiejszego zestawienia. Te produkty odkładamy na bok i przechodzimy teraz do puszek, do wosków twardych, czyli to, co wydaje mi się, że lubimy najbardziej.
Z racji tego, że idzie zima, w zasadzie jesień, a później przyjdzie zima, czyli nadchodzą dosyć ciężkie warunki dla naszych pojazdów, no to porozmawiamy sobie o woskach, które się nadają najlepiej do tego typu sytuacji, do tego typu warunków, mianowicie woski syntetyczne. Tutaj mamy Collinite'a i wspomnianego wcześniej Fusso Coata. Co wyróżnia te woski? No na pewno to, że są one troszeczkę najbardziej wymagające, jeżeli chodzi o aplikację. Dużo osób to zauważyło, aplikując Fusso Coata, że coś się nie chce docierać, coś się ciężko dociera. No tutaj trzeba ostrożnie z ilością produktu, trzeba zwrócić uwagę na to, na ile go zostawiamy na lakierze, ponieważ tutaj w tym przypadku to jest ważne. Co wyróżnia te woski? Oczywiście to, że są najbardziej trwałe zestawki, czyli po aplikacji takiego wosku myślę, że możemy na spokojnie te kilka, no myślę, że 12 miesięcy bym nie szacował, natomiast te 6-8 miesięcy na pewno te woski sobie na lakierze poleżą. Oczywiście wszystko zależy od pokonywanych przebiegów i od tego, czy auto jest garażowane, czy nie i w jaki sposób je myjemy. Natomiast to jest gdzieś tam temat na osobny odcinek. Natomiast jeżeli chodzi o woski na warunki jesienno-zimowe, no to to jest na pewno bardzo dobry wybór i te dwa woski warto wziąć pod uwagę. A co jeżeli chodzi o look, jaki pozostawiałem na lakierze? No tutaj to jest, miałbym najmniejsze oczekiwania, jeżeli chodzi o jakość tego looku. One nie mają tutaj za zadanie wybłyszczać tego lakieru aż tak nadto, nie ma być jakiegoś super wet looku, a raczej chodzi tutaj głównie o zabezpieczenie. Woski syntetyczne mamy już za sobą, omówiliśmy tę grupę, teraz czas przejść do wosków hybrydowych. Woski hybrydowe, jak sama nazwa wskazuje, jest to połączenie wosków naturalnych z tymi syntetycznymi. Z reguły wygląda to w ten sposób, że producent dodaje do takiego wosku karnaubę, jakieś inne woski naturalne i wzmacnia je syntetycznymi polimerami. Do tego jakieś warianty zapachowe, kolorystyczne, natomiast to jest mało istotne. Co wyróżnia te produkty? No tutaj już jest znacznie łatwiejsza aplikacja niż w przypadku wosków syntetycznych. Ponadto ten look, który osiągniemy na lakierze, ta hydrofobowość już powinna być delikatnie lepsza, choć może ta hydrofobowość nie do końca, natomiast jeżeli chodzi o look wizualny, no to jak najbardziej tak. Jest to coś takiego pomiędzy woskiem syntetycznym a tym naturalnym. No i tutaj też trwałość będzie na pewno większa niż w przypadku wosków naturalnych, ale znacznie mniejsza, jeżeli chodzi o te woski syntetyczne, w zależności od produktu, ponieważ przykładów tych wosków jest wiele, jak ADBL, bodajże Good Stuff jeszcze ma tego typu woski, House of Wax. Oscyluje gdzieś tam w granicach 3, 4, 5, 6 miesięcy i myślę, że tutaj więcej nie będziemy się na ten temat wywodzić. No tak naprawdę wosków jest wiele, przykładów jest wiele. Wzięliśmy sobie Dark and Blacka z Softa, ponieważ mieliśmy go gdzieś tutaj w naszej kolekcji i mieliśmy go pod ręką. Teraz przechodzimy do kolejnej grupy, do wosków naturalnych. Teraz przechodzimy do tej, moim zdaniem i zdaniem wielu detailerów, najciekawszej grupy wosków, czyli wosków naturalnych, których ceny generalnie szybują czasem aż po wartość kilku tysięcy złotych nawet za puszkę, czy tak jak w przypadku tego Zymola kilka stówek. Mamy też woski tańsze jak Dodo Juice, które kosztują w granicach, przepraszam, 50 złotych. Wiadomo, tu jest mała pojemność, natomiast uważam, że to nie jest jakiś duży, duży koszt. Co znajdziemy w środku takiego wosku? Na pewno wspomnianą wcześniej karnaubę. W przypadku na przykład tego Banana Armor z Dodo Juice'a znajdziemy olejki bananowe, wosk pszczeli, różne takie naturalnego pochodzenia składniki, które później wtworzone w jedną całość powodują super efekt na lakierze. Co wyróżnia jeszcze tę grupę? No na pewno łatwość aplikacji. Często spotykamy, to znaczy teraz coraz częściej spotykamy takie przypadki, gdzie ludzie nawet mówią o aplikacji ręcznej, czyli nie bierzemy żadnego aplikatora, po prostu rozprowadzamy sobie dany wosk na lakier ręcznie, ponieważ z racji tego, że nasze dłonie mają temperaturę powodującą topnienie takiego wosku, możemy sobie przez te wszystkie olejki zawarte w nim rozprowadzać sobie na spokojnie te woski na lakierze. Jest to taka ciekawostka. Ja staram się i tak robić to aplikatorem, ponieważ dla mnie jest to dużo przyjemniejsze i nie trzeba się brudzić. Co jeszcze wyróżnia takie produkty? No to na pewno ich zapach, ich kolor. Tutaj już mamy dużo możliwości poszarżowania i pożonglowania sobie różnymi wariantami. Teraz przejdziemy sobie jeszcze do wosku, który my dzisiaj będziemy aplikować. To jest limitowana wersja Angel Waxa na dni otwarte Mr. Cleanera, które odbywały się w tym roku w kwietniu. Jest to numer 30 na 30 stworzonych, także bardzo ciekawa i bardzo ważna dla nas sztuka. Ją sobie zaaplikujemy właśnie aplikatorem wspomnianym wcześniej na ten lakier za nami. Co jeszcze a propos tych wosków? No na pewno trwałość jest ich najsłabsza z całej stawki, natomiast uważam, że tutaj nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, żeby nacieszyć się samym zapachem, samą aplikacją i wreszcie tym efektem wizualnym, które te woski oferują, i ten efekt wizualny jest moim zdaniem i zdaniem też wszystkich innych detailerów doświadczonych najlepszy. Efekt wizualny po użyciu wosków naturalnych będzie zawsze najlepszy. I niestety będzie najkrótszy, natomiast tak jak wspomniałem, nie o to chodzi. Te auta często są garażowane, te auta stoją w muzeach, te auta są użytkowane przez pasjonatów, więc to są woski kierowane dla tych osób. Jeżeli chcemy wosk zimowy, no to na pewno nie będziemy szli w tego typu produkty, ponieważ nie ma to najmniejszego sensu. Dużo lepiej jest skupić się na tych dwóch poprzednich grupach, o których rozmawialiśmy wcześniej. Myślę, że nie ma co więcej tutaj gadać o tych woskach teoretycznie. Przejdziemy sobie teraz do praktyki. Weźmiemy ten wosk i zaaplikujemy sobie na oczyszczony wcześniej przez nas samochód. Proces oczyszczenia mogliście widzieć na naszym Instagramie, więc serdecznie zapraszamy Was do obserwacji naszego profilu. Tam czasem pojawiają się jakieś takie ciekawostki, smaczki, a i po prostu zakulisowe materiały. Nie chcę przedłużać, przechodzę do działania praktycznego. Zanim jednak przejdziemy do aplikacji wosku, wspomnimy sobie jeszcze kilka słów na temat aplikatorów. Tak jak wspomniałem wcześniej, można to robić ręcznie, natomiast my będziemy się posługiwać dedykowanymi aplikatorami. Pierwszym takim aplikatorem, który możecie znać z rynku, to jest ten dokładany do Fusso Coata i do innych wosków softa. Jest on wykonany z takiej pianki. Są zdania, że ona jest za twarda, rysuje i tak dalej. No myślę, że jeżeli używamy go z głową, no to na pewno nic złego się nie stanie i można go na spokojnie używać. Są też jakieś patenty z moczeniem tego w wiadrze, żeby to było jeszcze bardziej miękkie, natomiast to już pozostawiam Wam do Waszej decyzji i do Waszego gdzieś tam Użytku. Drugim produktem, drugim aplikatorem, rodzajem aplikatora, A drugim rodzajem aplikatorów, jakie mamy w dzisiejszym zestawieniu, są takie zwykłe aplikatory piankowe, bardzo, bardzo delikatne. Ja bardzo często lubię z takich, najczęściej z takich używam, bardzo lubię ten rodzaj aplikatora i najprawdopodobniej dzisiaj też go będziemy używać. To jest jakiś no-name, da się kupić też jakiś Monster Shine'a, tutaj z Mr. Cleanerem wygrawerowanym. To już wszystko tak naprawdę zależy od tego, co macie w asortymencie i czym dysponujecie. Kolejnym aplikatorem, kolejnym rodzajem aplikatora jest taki aplikator Deturnera. Tutaj ta pianka jest bardzo podobna do tego poprzedniego, natomiast jest on wzbogacony o taką wygodną rączkę. Troszeczkę denerwuje mnie rozmiar, więc jeżeli chodzi o małe puszeczki, no to nie nadawałby się, natomiast jeżeli mamy woski w większych puszeczkach, no to jak najbardziej można sobie go zastosować. No i czwartym aplikatorem, czwartym rodzajem aplikatora są takie łapki, w naszym przypadku kanguru od Monster Shine'a. One raczej do tych mleczek czy tych hydrowosków, po prostu sobie nalewamy kawałek na aplikator, rozprowadzamy i docieramy mikrofibrą. Myślę, że to tyle, troszeczkę namieszałem, natomiast mam nadzieję, że i tak skumaliście, o co chodzi i możemy przejść do aplikacji wosku na naszego Fiacika. No i przechodzimy wreszcie do punktu kulminacyjnego dzisiejszego odcinka, czyli aplikacji tego jakże limitowanego wosku na lakier naszego Fiacika. Show Wax marki AngleWax, 30 sztuk na świecie, a numer 30 jest właśnie w naszych rękach. Cieszę się bardzo, że możemy go sobie zaaplikować na ten lakier. A jeżeli chodzi o samego producenta, no to marka brytyjska, znana i bardzo lubiana, jeżeli chodzi o swoje produkty, o swoje głównie woski, natomiast nie tylko, ogólnie marka premium. A te woski nadal są do kupienia, zostało ich zaledwie kilka sztuk, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to czytajcie opis, ponieważ może być tak, że już ich nie ma, a bardzo chcieliście, także <laughs> sprawdzajcie. Co do teraz samej aplikacji, ja nie będę udzielał zbyt wielu wskazówek, ponieważ nie jestem jakimś turboekspertem. Natomiast już się nim chwilkę pobawiłem i coś niecoś mogę o nim powiedzieć. Na pewno nie aplikujemy zbyt dużej ilości. Warto wziąć na aplikatorek z dwa, maksymalnie trzy ruchy i tutaj już mamy wystarczającą ilość. Delikatny nacisk oczywiście. No i aplikujemy sobie ruchami okrężnymi na, myślę, że spokojnie na jeden taki większy element, czyli jak tutaj w naszym przypadku ta klapa bagażnika. Później obserwujemy sobie pod różnymi kątami, czy ten wosk nam nie zasycha i po przejechaniu palcem, jeżeli będziemy widzieć, że on już się nie ciągnie, tylko jest już zaschnięty, odpowiednio zaschnięty, możemy przejść do docierania. Ja się będę posiłkował Banshee, to chyba nie jest wersja mini, tylko ta zwykła, czyli ta najbardziej puszysta od Monster Shine'a. Będziemy nią sobie docierać wspomniany wcześniej wosk. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce i jak się go aplikuje.
Oczywiście nie sugerujcie się tak w 100% tymi moimi trzema ruchami, o których wspomniałem wcześniej. Jeżeli widzicie, że na padzie brakuje Wam produktu, no to zabierzcie sobie więcej. No najwyżej będziecie stratni gdzieś tam, jeżeli chodzi o ilość produktów, może będzie się ciężej docierać, natomiast ważne jest to, aby pracować produktem, a nie pustym padem, ponieważ po pierwsze możecie sobie porysować lakier, a po drugie wasza praca pójdzie na marne. Także zwracajcie uwagę, czy produkt jest jeszcze na aplikatorze. Jeżeli jest, to pracujemy, jeżeli nie, to nie bójcie się wziąć go troszeczkę więcej. Minęło już kilka minutek, ja widzę, że wosk powoli zbliża się do momentu, w którym trzeba będzie go docierać, więc za chwilkę do tego przejdziemy. Natomiast jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, że musicie zwracać uwagę na to, że warunki, w jakich aplikujecie swój wosk, będą najprawdopodobniej różne od tych, które my mamy tutaj u siebie w siedzibie, więc weźcie to pod uwagę, nie sugerujcie się dokładnie sposobem i też czasem, po jakim my docieramy te wszystkie produkty, ponieważ to wszystko zależy od konkretnego przypadku, od wilgotności, temperatury i tak dalej. To tak w skrócie, ja się biorę za docieranie. Z racji tego, że jest to nasz samochód testowy i generalnie nie powinniśmy tak robić, że moczymy go zaraz po aplikacji wosku, natomiast nie zależy nam na tym, aby ten wosk leżał jak najdłużej. Tutaj chodzi o to, żeby Wam przedstawić mniej więcej, z czym się je, jeżeli chodzi o woski. Tutaj mamy powierzchnię niezabezpieczoną. Przednie drzwi kierowcy są niezabezpieczone niczym, więc zademonstrujemy Wam, jak działają hydrowoski. To są produkty, które ułatwiają nam osuszanie lakieru. One oczywiście zabezpieczą lakier, natomiast nie na tak długo jak woski syntetyczne, czy też te pozostałe, o których rozmawialiśmy wcześniej. Zobaczcie, jak wyglądają drzwi przed aplikacją hydrowosku. No generalnie szału nie ma. Teraz zaaplikujemy sobie kilka strzałów tego produktu, który mamy tutaj w buteleczce. Jest to hydrowosk. Damy mu poleżeć tak naprawdę kilkadziesiąt sekund i spłuczemy obficie. Zobaczycie, jak produkt kropelkuje.
Czas więc przejść do podsumowania dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, że to, co teraz zrobiliśmy, czyli namoczenie tego samochodu, to jest tak naprawdę błąd w sztuce. Tego nie powinniście robić na świeżo nawoskowanym samochodzie. Natomiast, jak wspominałem wcześniej, chcieliśmy Wam zaprezentować, jak aplikuje się woski, jak się aplikuje hydrowoski, jak one działają, więc na tym nam najbardziej zależało. Cóż, myślę, że to już na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie, że wszystkie dzisiejsze produkty oraz te, produkty, których używaliśmy, oraz te produkty, które widzieliście na różnych przebitkach, dostaniecie w sklepie MrCleaner. Pamiętajcie, żeby wpaść na nasze social media. Przeczytajcie też opis, ponieważ czeka na Was niespodzianka. Jest kod rabatowy na woski w sklepie MrCleaner. Będziecie mogli przetestować, jeżeli będziecie chcieli. Myślę, że to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować, zostawić lajka, jeżeli film Wam się podobał i do następnego. Hej!